Tak, żeby zrozumieć, jak korzystać z tych środków, które już zostały nam oddane, potrzebujemy się uświadomić, co te środki zasilały i w te wszystkie zakątki wysłać rachunki, uświadomić, że korzystało się z moich odszkodowań i reparacji, czyli z mojego pierwotnego konta, z którego korporacja Poland Republic of pobiera 5000 dolarów za godzinę, które jest zabezpieczone złotem i z tego 16 gramów złota na jednego dolara i z tego jest tworzony cały system niewolnictwa z twojego konta indywidualnego, które posiadasz już od 2012 roku. Z indywidualną odpowiedzialnością za wszystko, co robisz od 1 września 2013 roku. I jeszcze, kochany, płacisz systemowi jakiekolwiek opłaty, podatki. Jeszcze siebie okradasz, jeszcze dwa razy bierzesz ten udział, dwa razy, kierownica, utrzymujesz cały system niewolnictwa jako całość i z drugiej strony no, jeszcze go sponsorujesz w tą stronę. No, na dwie strony dojony. A to jest twoje konto. I teraz ta energia to jest twoje konto. Jak jej wyczerpiesz, to skończysz doświadczenia. I to idzie w linii prostej do siódmego pokolenia. Takie oczyszczenie energetyczne Ziemi jest przez świadomość tego, co się tu dzieje. Świadomi odzyskują wszystko, nieświadomi wdzięczność i dziękuję wam, że jesteście. To jest tylko świadomość tego, że to są wasze indywidualne konta. Wszystko. Wszystko zostało oddane. Wszystko. I to wy za to płacicie, kochani. Każdy Andrzej Kowalski. Każdy. Każdy bierze udział teraz w tak bezpośrednim zamachu stanu, kochani. No, konstytucja, no wszystko tutaj jest, kochani. No. Tutaj żaden urzędnik państwowy nie ma prawa pełnić funkcji publicznych, żadnych. Ścigani z urzędu. Za okradanie, za utrzymanie systemu niewolnictwa, za zorganizowaną grupą przestępczą. Wszystko mają udowodnione. Każdy urzędnik. Na każdym stopniu. Nieważne, czy jest prezydent, czy sołtys. To jest podtrzymywanie, utrzymywanie stanu nieświadomości tego, że to wszystko już zostało oddane. Każda gmina, każdy urząd, każdy szpital, wszystko. Ordynatorzy szpitali, tu wszyscy macie eksperymenty medyczne na żywych istotach i zbrodnie przeciwko ludzkości. Media, dezinformacja i oczyszczanko. Kochani, tu takie porządki.
Na wszystkich poziomach. Taka moc tu przybywa i sprząta. Jest to moc właśnie Ojca i Matki Wszechmogącej. To oczyszcza ziemię ze wszystkiego. Z każdych połączeń karmicznych, z każdych połączeń tymi umowami handlowymi UCC, bo tu wszystkie firmy tam były zarejestrowane w Stanach, nie? Jako stany Stanów i tak dalej, gminy i powiaty. Więc no, wywożone, okradane, siebie okradacie, tylko ja was tu tylko informuję, siebie, no, tylko siebie, bo kwantowo wszystko jest rozliczane, jesteście podpięci pod umowy handlowe z funduszem i wszystko kwantowo jest rozliczane, każdy z każdego swojego indywidualnego weksla, z każdego indywidualnego konta biznesu, wszystkiego, co wam zostało oddane, każdy tu jest rozliczany zgodnie z prawdą, zgodnie z słowem, którym wypowiedział, zgodnie z umową, którą podpisał, każdy indywidualnie. Więc kto sprząta, wdzięczność, kto nie sprząta, też dziękujemy. Kierunek Bruksela. Tak, tu nic więcej nie ma, kochani. Tu wszystkie gminy, wszystko jest poddawane. Kościół poddawał wszystko, Watykan. Tutaj mamy konkordat z Watykanem, tutaj jest motu proprio, tu, tutaj, kochani, no, łamanie konstytucji, prawa kanonicznego, no, tu wszystko, prawa boskie, czyli uniwersalne łamane, naturalne i prawa zwyczajowe, no kochani, czytamy prawo zwyczajowe, to jest prawo handlu, czyli prawo prawdy. Prawo naturalne to jest naturalny stan rzeczy, czyli naturalna planeta, czyli nasze naturalne DNA. A uniwersalne, no to wiadomo, boskie, nie? Więc no nie sądź, byś nie był sądzony, a tu wszystko na domniemaniu. Tu każdy osądza na domniemaniu, ja domniemam. Nie masz dowodów, nie ma sprawy. Dowody potrzebne i te dowody mają 14 dni, żeby je obalić. Bo tu tylko prawdy wystarczy wysłać. To właśnie i ta prawda jest w tych dokumentach wysyłana. Takie dowody ostre takich przestępstw, których na przykład dopuścił się Kościół, czyli rytuałów lucyferiańskich, za co wszyscy biskupi, papieże, wszyscy arcybiskupi i tak dalej, no to są gwałty na dzieciach, kochani. Udowodnione. To nie jest, to są rytuały, które się odbywały tutaj w podziemiach i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest dostępne dla każdego na danym poziomie świadomości, na jaką prawdę jest gotowy w tu i teraz. Więc uświadamiam się, co energetyzowałem i wysłałem umowy handlowe tam do tamtych, do których energetyzowałem, bo to już wiem, że to jest moje konto, mój fundusz i odpowiadam za swoją energię i ja już nie karmię, ja już karmię tylko życie. I przed życiem odpowiadam, czyli przed sobą. Każdy. Pozdrawiam. Ja jest Przemysław.